Dzisiaj uskutecznimy lekki hazardzik. Graj jak Eden Hazard. Hazard. A i dzisiaj mega fajny konkurs, bo odwiedzę jedną osobę z Was, szczegóły na końcu.
Witam. Czem? Człowieku.
Tu Krzychu Golonka, w skrócie podbijam świat z piłką nożną.
Świat jest nasz, rap tu, a zatem i wam dam, co najlepsze mam werbalnie.
Krzychu, uważaj, bo w życiu nie zdołasz zerwać z hazardem. A założysz się? Okej, Eden Hazard wybił skutecznie mi to z głowy i nie tylko mi. No bo sam też przecież nie zawsze wygrywa. Przynajmniej tyle, że nie tylko ze mnie śmieszkował. Ale wspólnie z Luisem wymyślił najlepsze rozegranie wolnego ever.
His blockbusters. He's getting encouragement from the crowd. Hazard took the decision right out of his hands.
Mamy jednak wspólną cechę, obydwoje bardzo dobrze gotujemy. Makarona.
You good cook?
Pasta.
Pasta.
Just pasta.
There's no skill required in pasta.
Good.
It's just water and pasta.
For me, For football players, good. You everyday pasta with tomato.
With tomato.
Yeah.
A u mnie to chyba jednak lepiej w piłkę gra mama.
So who is the best at football in your family?
My father.
Your father?
No, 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 no. Don't say my mother, please.
Jest z niego bajeran, ciasteczko, ale on doskonale o tym wie.
On who's the biggest poser out of the four of you?
I think it's me.
Really?
Yeah. I'm beautiful. All the guys not beautiful. <laughs>
I pewny swego zawsze.
Aspi, Gary and GT, you deserve. But it's me, sorry. And maybe next season you have to work a little bit more and.
Notabene zawodnicy na trening się przecież wożą. Czasem go triki poniosą, ale to przecież zdarza się każdemu. 3, 2, 1, lecimy, ziomeczki. Czas na mega efektowne podanie piłki, które rywalowi po prostu ryje beret.
Szybkie przejęcie, obrót piętka i szaleństwo na trybunach.
In the mirror like you
Uwierzcie mi, wszyscy dookoła byli mega zdziwieni, gdy to nagrywałem, no ale nie złapali się w kadrze.
Frankly, I only deal with
Zaczynamy od szybkiego podania sobie piłki między nogami.
Probably should have prevented.
Starajcie się to wykonać w jednym przeskoku.
Alphabetical fetish that
Możecie zatrzymać piłkę podeszwą lub bokiem stopy.
get us. We'll run up on your lawn with
Druga część to obrót z pociągnięciem piłki za siebie.
Don't believe us, just watch. Late night.
Trochę się za nią nagoniłem, ale czego nie robimy dla triku.
Every night we shut it down.
Im bardziej energicznie, tym lepiej i wywijamy się na drugiej nodze.
I go uptown, I know. Every night we shut it down.
Piłkę pociągamy w taki sposób, aby naprowadzić ją na piętę.
Yo, I ain't never have to take the SATs. All I had to do was shake hands and say cheese.
Siłę obrotu ładujemy w nogi i szybkim uderzeniem piętą zmieniamy kierunek biegu piłki.
Best if the best ain't me. And I wrote the song drunk, so press play please. Before I start making threats to some SAEs. I don't really fuck with ropes, but
Ten zwód idealnie sprawdza się na pełnym gazie.
So someone please get me another vodka with water. I look into my pocket and all I got is a quarter, but I swear I got you back and I put that on my supporters.
I nieważne, czy zrobicie go na boisku, czy w Fifie, to nawet Szpakowski powie, że jest zajebisty. Do dzieła!
You don't believe me, just watch. Late night, I go uptown.
My own thing, but I think I follow the trend. It's been suggested, maybe I wanna be your best friend. Yeah.
Bardzo Wam dziękuję, cieszę się, że jesteście, dlatego jeżeli zostawicie subskrypcję i klikniecie kciuka w górę, będę jeszcze bardziej szczęśliwy. A teraz już mowa o konkursie, o którym wspominałem na początku odcinka. Odwiedzę jedną osobę z Was, spotkamy się u Ciebie w miejscowości, pogramy, pogadamy, luźna frajda. Ale jak możecie takie spotkanie wygrać? Musicie mieć gadżet z mojego sklepu. Może być to opaska, może być to koszulka Trenuj z Krzychem, Armii Krzycha, piłka Monta i musicie wstawić zdjęcie w komentarzu pod tym postem z tym dzisiejszym odcinkiem, czyli wchodzicie na Facebook /Golonka Krzysztof, udostępniacie ten post, a następnie w komentarzu wrzucacie swoje zdjęcie, gdy macie właśnie jeden z tych gadżetów. Do zobaczenia, wyniki poznacie za 2 tygodnie w czwartek, no i do zobaczenia u Ciebie na chacie.